Jeśli chcesz wiedzieć, jak dodać link do Instagrama na Snapchacie, trafiłeś we właściwe miejsce. Najpierw musimy otworzyć nasz Instagram i skopiować ten link tutaj. Muszę kliknąć więcej w prawym górnym rogu, a następnie kliknąć kopiuj U R L profilu. Będziemy mogli skopiować tylko U R L profilu innych osób. O, musisz poprosić znajomych, aby wysłali Ci Twój U R L, jeśli chcesz udostępnić swój profil. Wszystko, co musisz, uch, przełączyć tutaj na potrzebne, na potrzebne, a zasadniczo na jakby inne konto. Następnie musimy kliknąć na Snapchat, a tutaj wystarczy, że możemy po prostu stworzyć snapa, stworzyć O M, wideo, stworzyć zdjęcie, to nie ma znaczenia. Aby dodać nasz link do Instagrama, musimy kliknąć ikonę załącznika w menu po prawej stronie, więc wygląda to tak i jak widać możemy również wkleić z Instagrama. Kliknę na nie zezwalaj na wklejanie, ponieważ zamierzam dodać to z mojego schowka, więc kliknę i jak widać mam opcję wklejenia. Więc po tym możemy teraz kliknąć na idź i jak widać możemy kliknąć na dołącz do Snapchat na dole ekranu i jak widać teraz mamy opcję uch interakcji z naszym linkiem, możemy go zmienić rozmiar, umieścić w innym miejscu i zrobić inne rzeczy. Aby podzielić się swoją historią, po prostu kliknij, udostępnij, em, lub wyślij to do kogoś i tak. Zasadniczo to zdecydowanie najlepszy sposób, jak umieścić link do Instagrama na Snapchacie. Jeśli chcesz udostępnić swój profil lub chcesz udostępnić na przykład post na Instagramie lub Reels, musisz dokładnie skopiować link z posta lub z Reels, które chcesz dodać do swojego Snapchata, a potem te kroki są dość podobne. Więc tak, mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Jeśli tak, proszę zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Życzę Ci bardzo miłego dnia.
Do widzenia.